Witam Państwa najserdeczniej. Nasz kolejny odcinek z serii V A T dla Zaawansowanych będzie dotyczył problemu odliczenia podatku naliczonego przez podatników, którzy otrzymują faktury. Jak wiemy, podatek naliczony wynika z dokumentów, a przede wszystkim ze zdarzeń, które rodzą podatek należny, a ten podatek należny w określonych przypadkach może być podatkiem naliczonym, a, a przede wszystkim podatnik ma prawo, bo to jest najważniejsze, odliczyć ów podatek. I nie wychodzimy w tym momencie w szczegóły, w jakich przypadkach należy, można z tego, sprawa korzyst-, tego, z tego prawa skorzystać. Będę mówił tylko o problemie momentu miesiąca, okresu, w którym podatnik może dokonać tego, tej czynności. Wiemy, że do, robi to przy pomocy deklaracji, obecnie przy pomocy tej deklaracji informacji, ale czynność jest ta sama. Składając J P K V siedem M albo jeszcze J V A T siedem w dziale dotyczącym podatku naliczonego wykazuje określoną kwotę, kwotę podatku naliczonego. Jedną z podstawowych przesłanek istotnych jest posiadanie faktury. Jeżeli zakup jest zakupem udokumentowanym fakturą z podatkiem należnym, czyli podatek należny jest po stronie dostawcy lub usługodawcy, czyli nie mamy do czynienia z tak zwanym odwrotnym obciążeniem, to podatnik, aby w deklaracji podatkowej dokonać owego odliczenia, musi posiadać dokument w postaci owej faktury. I spór, który toczy się w Polsce takim z różnym natężeniem od co najmniej piętnastu, a w zasadzie szesnastu lat, polega na tym, czy ta faktura powinna być w posiadaniu podatnika do końca miesiąca, w którym, za który, w którym powstał podatek należny, czyli była czynność rodząca podatek należny, czyli zakup rodzący podatek należny, czyli powstał obowiązek podatkowy po stronie usługodawcy lub dostawcy i on oczywiście z tego przecież ma do piętnastego dnia miesiąca po miesiącu prawo do wystawienia faktury. I czy podatnik, ten, który odlicza, musi posiadać ten dokument do końca tego miesiąca, czy może ten dokument otrzymać później, ale do, przed dniem złożenia deklaracji. Problem jest wbrew pozorom dość poważny, chociaż praktyka pod tym względem jest, jest różnorodna, chociaż ze wskazaniem na przyjęcie takiego bardzo ortodoksyjnego poglądu, że do końca miesiąca, w którym powstał podatek należny, Aby podatnik mógł dokonać odliczenia, podatek należny po stronie dostawcy. Bo ja jeszcze raz to powtórzę, aby dany poda- aby powstał podatek naliczony, to najpierw musi być podatkiem należnym. I to czy to podatkiem należnym po stronie dostawcy, usługodawcy, czy podatkiem należnym po stronie usługobiorcy. Na przykład w przypadku czego? No chociażby najprostszego, najprostszy importu usług, czy też na przykład importu towarów rozliczanego w deklaracji poprzez y, tak zwany rejestr celny, czyli tak zwane uproszczenie w rozumieniu artykułu sto osiemdziesiąt dwa Unijnego Kodeksu Celnego. I do tej pory, jak już wspomniałem, dominuje postawa, że ten dokument powinien być dostarczony fizycznie, czyli wystawiony i dostarczony podatnikowi do końca miesiąca. A jeżeli dokument wpłynąłby po miesiącu, to już za ten miesiąc podatnik odliczyć nie może, nie może zrealizować prawa do odliczenia, czyli w tym samym miesiącu musi powstać podatek należny, czyli czynność rodząca podatek należny po stronie dostawcy i w tym samym miesiącu musi być wystawiona faktura i w tym samym miesiącu ta faktura musi być doręczona w sensie fizycznym. Jeśli jest elektroniczna, to jest najczęściej w tej samej chwili, ale jeśli jest papierowa, to musi być doręczona do końca tego miesiąca. A jeżeli ten drugi warunek nie został spełniony, no to prawa do odliczenia za ten miesiąc nie ma. I część podatników mówi bardzo prosto, ale przecież ja ten dokument otrzymałem do dnia złożenia deklaracji. Przecież to nie jest chyba ważne, czy ten dokument fizycznie dotrwał, dotarł do mnie trzydziestego pierwszego na przykład stycznia, czy też drugiego lutego, skoro był wystawiony do trzydziestego pierwszego stycznia, a czynność miała miejsce w styczniu i ja w momencie dokonania odliczenia, wiadomo, odliczenie to jest deklaracja. Dekla- przy pomocy deklaracji dokonuje się odliczenia. Czy to jest ważne, żeby tak ortodoksyjnie traktować ten, przed, ten, ten stan faktyczny i uzależniać no, fundamentalne, no, to naprawdę drogo kosztuje w sensie dosłownym, przesunięcie tego terminu o jeden miesiąc, no bo w ten sposób za ten miesiąc muszę zapłacić wyższe zobowiązanie podatkowe, a dopiero za następny je mogę zmniejszyć, albo dopiero za następny miesiąc będę mógł wystąpić o zwrot podatku, jeżeli z tego podatku naliczonego wynikał zwrot. I problem jest znacznie bardziej złożony, którego do tej pory nie dostrzegano w ogóle. Przecież jest wspólnotowa zasada ogólna, do kiedy terminu wystawienia faktury. Przypomnę, faktura ma być wystawiona zgodnie z zasadami wspólnotowymi do piętnastego dnia miesiąca po miesiącu, w którym miała miejsce czynność. Co to znaczy?
Zasadą wspólnotową jest to, że w miesiącu, w którym wykonano czynność, ten nasz dostawca, który wykonał czynność, on w ogóle nie miał obowiązku wystawienia faktury. My nie mamy w prawie wspólnotowym faktury dnia siódmego, taką jaką mieliśmy w starym wacie, że był termin twardy do wystawienia faktury siedem dni od dnia wykonania czynności. Mamy ogólną zasadę wspólnotową, że faktura ma być wystawiona najpóźniej, najpóźniej piętnastego dnia miesiąca po miesiącu, w którym miała miejsce czynność. Co to znaczy? Jeżeli by prawidłowo zaimplementować bez odstępstw ten przepis, oznaczałoby to, że podatnik w ogóle w danym miesiącu, w którym wykonuje czynność, nie może nie wystawić jakiejkolwiek faktury. Wszystkie faktury wystawia w następnym miesiącu. Co to oznacza? Oznacza to, że podatnik, ten tym razem jako nabywca, nigdy nie miał, nie miałby prawa do dokonania odliczenia za ten miesiąc, bo nie do, do końca miesiąca, w którym wykonano czynność, nie mógłby otrzymać tej faktury, bo tej faktury po prostu nie ma, legalnie nie ma. Czyli ona nie, mo, nie może w ogóle być, nie musi być wystawiona, bo terminem który, jej wystawienia jest piętnasty dzień po miesiącu. Co to znaczy? Jeżeli chcemy interpretować stan prawny zgodnie z zasadą tak zwanej interpretacji prowspólnotowej, to jeżeli faktura byłaby wystawiona zgodnie z terminem wynikającym z dyrektywy, czyli do piętnastego dnia miesiąca po miesiącu, to oznacza, ale byłaby dostarczona dostawcy, nabywcy czy usługobiorcy do, do, do dwudziestego piątego dnia miesiąca, czyli do dnia złożenia deklaracji, to nie sposób przyjąć pogląd, że ten podatnik traci prawo do odliczenia przez ten tyl-, tylko z tego powodu, że przepis krajowy nie nakazuje, a nie, mo-, a nie nakazuje wystawienia faktury w ciągu miesiąca, w którym wykonała czynność, a w związku z tym, że i realizuje wzorzec wspólnotowy, to wszystkie faktury, które dotyczą nabyć z danego miesiąca, są wystawione w następnym miesiącu, bo tak mówi wzorzec, który, który powinniśmy zaimplementować. Co to oznacza? Jeżeli chcemy zinterpretować ów termin, termin, w którym powinien otrzymać dokument podatnik, ten, który dokonuje odliczenia, czyli podatnik odliczający, a nie podatnik z tytułu czynności, która jest nabyciem dla tego pierwszego. Jeżeli ten podatnik miałby zrealizować swoje prawo w sposób skuteczny, czyli dokładnie za miesiąc, w którym powstał podatek należny, czyli bez jakiegoś przesunięcia, to on oczywiście w tym kształcie nie mógłby tego nigdy zrobić. Stąd też należy zgodzić się z poglądem, Że interpretacja, to jest właśnie problem owej interpretacji prowspólnotowej prawa stanowionego, powinna iść w kierunku następującym. Jeżeli na dzień złożenia deklaracji za dany okres rozliczeniowy podatnik posiada fakturę wystawioną przez dostawcę lub usługodawcę, faktura została wystawiona zgodnie z prawem, w tym również po miesiącu, w którym wykonał, wykonano czynność, to może on za ten miesiąc, w którym wykonano czynność, dokonać odliczenia na podstawie faktury, której w ogóle nawet nie było w, w miesiącu, w którym tą czynność wykonano. Najważniejsze, żeby była fizycznie ta faktura wystawiona i żeby jej w posiadanie wszedł ów podatnik będący nabywcą lub usługobiorcą do dnia złożenia deklaracji. I to jest chyba konkluzja z tego, co chciałem powiedzieć, gdyż prawdopodobnie będziemy mieli spór na tym tle. Spór, który będzie rozstrzygany prawdopodobnie również przez nie tylko Naczelny Sąd Administracyjny, ale nawet być może przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, ponieważ do tej pory, to już, jak już powiedziałem, dominuje praktyka owej ortodoksji, że to otrzymanie fizyczne, posiadanie faktury do końca miesiąca, w którym wykonano czynność, decyduje o prawie do odliczenia, a jeżeli dostawca wystawia faktury po miesiącu, no to po prostu tego prawa za ten pierwszy miesiąc zrealizować po prostu nie można. Czyli mamy, no po pierwsze, naruszenie zasady neutralności, bo w innym miesiącu powstaje podatek należny wcześniej, a później w następnym miesiącu podatek naliczony, ale przede wszystkim tak interpretujemy przepisy prawa podatkowego, te krajowe, że one w taki sposób wadliwy, a ta wadliwość polega na tym, że prawidłowe wykonanie obowiązku po stronie dostawcy czy usługodawcy wyklucza, dyskryminuje podatnika będącego nabywcą, bo siłą rzeczy faktura wystawiona w terminie, ale po zakończeniu miesiąca nie może być fizycznie dostarczona w tamtym miesiącu, w którym wykonano czynność temu, który, no, który ma, nabył ten towar i ma prawo do odliczenia. Zostawiam to z pewnym znakiem zapytania, bo jeśli chodzi o rozumowanie prawne, to sądzę, że chyba się z nim zgodzimy. Czy należałoby ten przepis zmienić? Wydaje mi się, że, że tak, że najlepiej jest prawo, jeżeli nie tyle, że budzi wątpliwości, tylko budzi zastrzeżenia jego zgodność z prawem wspólnotowym, prawo powinno być zmienione. Akurat jest w Sejmie ustawa nowelizująca podatek od towarów i usług, no i oczywiście tam zmiany żadnej nie ma, która by dotyczyła tego zagadnienia, natomiast pojawia się, co dla nas ważne, wydłużenie okresu odliczenia tych następnych okresów rozliczeniowych, czyli dzisiaj są to dwa następne okresy rozliczeniowe, ma być ich więcej.
To, czy ich będzie trzy czy cztery, nie jest to naj, najważniejsze. Ważne jest to, żebyśmy rozwiązali problem podstawowy. Za miesiąc, w którym powstał podatek należny, tworzący podatek naliczony, faktura może być wystawiona przez dostawcę po tym miesiącu. A jeżeli może być wystawiona po tym miesiącu legalnie, to sam fakt jej wystawienia zgodnie z terminem nie może odbierać do nabywcy, czyli podatnikowi, prawa do odliczenia za miesiąc, w którym powstał podatek należny. To jest ta konkluzja, którą chciałbym skończyć. Sądzę, że pewnie do tego problemu jeszcze nie raz wrócimy. Chciałbym, dziękując wszystkim za uwagę, podziękować również za sugestie. To jest między innymi jeden temat zasugerowany, który miałbym poruszyć. Jest ich bardzo dużo, zwłaszcza wobec no, rozbieżności poglądów, które dotyczą podatku naliczonego, w ogóle szerzej zastosowania dyrektyw prawa wspólnotowego. Z tym nie jest dobrze, z tym jest dużo gorzej. Stworzono taką fałszywą świadomość, że prawo wspólnotowe wprowadza w naszym prawie, tym prawie z tym odczytanym, czyli prawie stosowanym przez podatników i prawie jurysdykcyjnym, czyli tym, które jest narzucane nam przez organy władzy publicznej, w tym i sądy, narzuca nam określony ład. Z tym jest dużo gorzej. To jest taka bajeczka, którą się odpowiada, pod, zwłaszcza która ma uzasadnić nasz nie zawsze w pełni, no w pełni no, umocowany w rzeczywistości euroentuzjazm, który zaznaczam sam często właśnie w zestawieniu z vatem gaśnie. Jeszcze raz Państwu dziękuję za uwagę. Pozdrawiam najserdeczniej.